W swoim ciele dosyć dużo już osiągnąłem dzięki crossfitowi. Schudłem ponad 10 kilo. Ilość tkanki tłuszczowej w moim ciele zmalała do 7%, gdzie wcześniej była około 20%. Wzrosła moja wytrzymałość, siła i ogólna sprawność fizyczna.
Osiągnięcia to przede wszystkim stopniowe wracanie do młodzieńczej formy. W przyszłym roku będę dziadkiem. Uprawiam crossfit, aby w przyszłości imponować im swoją sprawnością.
Nie ma ograniczeń wiekowych. CrossFit jest dla wszystkich, którzy po prostu chcą trenować. Treningi crossfitowe mogą zamknąć się czasami w 30 minutach i dać taki sam efekt, jakbyśmy trenowali półtorej, dwie godziny.
Jestem mamą, mam 2,5-letniego synka. Dokuczał mi kręgosłup. Teraz w tym tygodniu będzie miesiąc czasu, jak trenuję. Od tej pory nic się nie wydarzyło z moim kręgosłupem, nic się nie stało, jakoś funkcjonuje, więc jest wszystko na dobrej drodze.
Ogólnie jestem sportowcem, jest to żużel. Pomaga mi to w dużej mierze osiągać dobre wyniki w mojej dyscyplinie. Jak jestem dobrze przygotowany poprzez zimowe przygotowania, to lepiej mi podchodzić do zawodów.
Z CrossFitem spotkałam się jakieś półtora miesiąca temu. Dowiedziałam się o tym z jednego z portali społecznościowych, a dokładniej nawet od kolegi, który też trenuje CrossFit. I tak zaczęła się moja przygoda.
Swoją sylwetką chcę prezentować się jako osoba wysportowana, sprawna, taka fit, zdrowa, umieśniona, silna.